I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look.
Witajcie moi drodzy, dzisiaj jest poniedziałek, zaczynamy nowy tydzień. Ja, słuchajcie, miałam dzisiaj nie nagrywać, ale stwierdziłam, że, że nagram taki update włosowy po tym moim botoksie. Dzisiaj po, ten botoks miałam w piątek, dzisiaj po no, niecałych trzech dniach, tak? Niecałych trzech dobach, bo trzy doby to by było dzisiaj wieczorem, ale musiałam właśnie rano umyć włosy, żeby iść do pracy. I wysuszyłam je y, tylko suszarką, y, rozczesując szczotką i prezentują się w ten sposób. Także jestem bardzo zadowolona, są wygładzone, wyglądają tak, jakbym je wyprostowała y, prostownicą. Fakt, że jestem nieprzyzwyczajona do takich, wiecie, przyklapniętych włosów, więc też no, muszę się przyzwyczaić, ale, ale generalnie jestem zadowolona. Tak jak mówiłam, jest poniedziałek, idę do biura. Ubrałam się w taką spódnicę z Riska, to ona się chyba, nie wiem, nazywa Prima Ballerina, ja nie wiem, czy one jeszcze są na stronie. Sandałki jest ryłko, to co pokazywałam Wam w jakimś tam vlogu niedawno. Bluzka to jest Mój kraj taki piękny, polska marka, a na szyję właśnie takie, takie basiki, aczkolwiek dawno nie zaglądałam do nich na stronę, muszę, muszę zobaczyć, co oni tam teraz mają. Także dobra, kochani, zaczynamy ten dzień, zaczynamy ten tydzień i widzimy się później. Wróciłam z pracy, słuchajcie, bardzo głodna. W pracy miałam tylko ten swój e, owocowy lunchbox, więc postanowiłam, że zrobię sobie kanapki. Tutaj tak może to wygląda dużo objętościowo, ale tu są takie cztery y, chlebki żytnie z, nie wiem, jakieś takie chrupkie pieczywo y, z żółtym serem. Słuchajcie, znalazłam taki fajny żółty ser, to Wam pokażę, nie wiem, może znacie, carski z Lidla. Bardzo fajny, bardzo smaczny, taki mięciutki, lekko słodkawy, z dziurami, bardzo cienko pokrojony. Ja właśnie nie lubię, jak jest um, ser żółty grubo pokrojony, a ten jest właśnie cieniutki, co rzadko się zdarza w tych takich paczkowanych, paczkowanych serach. Mam jeszcze tutaj taką wegetariańską wędlinkę, też ją kupuję w Lidlu. Nie wiem, czy próbowałyście. To jest taka trochę taka a la milonka z papryką. Naprawdę całkiem spoko. E, tu mam jeszcze almettę taki z, ze szczypiorkiem, rzodkiewkę, ogórki kiszone.
Przygotowałam sobie jeszcze tutaj sok pomidorowy, także teraz zjem, a później, słuchajcie, będę nagrywała dla Was dalszą część vloga, bo przyszło do mnie bardzo dużo paczek. Jestem przed wyjazdem, pozamawiałam sporo rzeczy, także sobie razem otworzymy. Jeśli coś jecie, to smacznego. Zobaczcie, ile paczek czekało na mnie dzisiaj po powrocie do domu. Tu jeszcze jest taka duża, ale to jest akurat Zooplus, jedzenie dla kota. Także tego nie będę z Wami otwierać, natomiast to zaraz przeniosę na kanapę i otworzymy sobie razem. Witam Was po tej stronie. Tak jak mówiłam, przyszło do mnie kilka paczek, to je zaraz sobie otworzymy. Ja już je porozcinałam, żeby Wam tutaj nie szeleścić przed, przed kamerą, bo jest tego sporo. Dwie okazało się, że są dla mojego męża, więc nie będziemy ich otwierać, bo nawet nie wiem, co tam jest. I tak, zacznijmy może, słuchajcie, od takiej przesyłki. To jest tylko jedna rzecz z marki Dermash. Ja, ja tej marki kompletnie nie znam, natomiast poleciła mi ją moja koleżanka. Jak właśnie powiedziałam jej, że szukam takiego kremu nawilżającego dla mojej córki, ale do takiej skóry bardziej problematycznej. Poleciła mi właśnie to. Z tego, co się zorientowałam na stronie, to ta firma produkuje właśnie kosmetyki na bazie kurkuminy i ten krem właśnie taki też jest, kurkumin cream. Coś takiego. On wygląda w ten sposób. Fajnie, bo ma pompeczkę, więc jest dla mojej córki, ale będziemy sobie testowały go obie. I on tutaj, słuchajcie, ja Wam powiem, co to jest napisane. Nie śmiejcie się, mam szkło powiększające, ale mam ostatnio problemy ze wzrokiem i muszę sobie zakupić okulary, tylko jakoś tak po prostu nie mogę się wybrać. Aktywna formuła kremu nawilża, matuje, zmniejsza zaczerwienienia, wygładza skórę, odblokowuje pory, zmniejsza nadmiar sebum. Koleżanka bardzo go polecała, bo podobno właśnie niweluje niedoskonałości, a jednocześnie bardzo ładnie nawilża, nie, nas, nie wysusza cery, co jest rzadkością, bo przeważnie te wszystkie kremy takie, wiecie, do skór problematycznych rzeczywiście być może pomagają tutaj na te niedoskonałości, ale jednocześnie też bardzo wysuszają skórę. Natomiast ten bardzo ładnie właśnie ją balansuje, nawilża. Także zobaczymy, wypróbujemy sobie obie, to dam Wam znać, co o tym sądzę. Tam jeszcze były jakieś inne kosmetyki, jakieś chyba serum, nie pa i był jeszcze chyba jeden krem właśnie też taki z kurkuminą, ale z S P F-em. Być może, jeżeli ten mi przypasuje, to być może się skuszę i też na, na ten. Tutaj, słuchajcie, następna przesyłka kosmetyczna z, ze strony Notino. E, tu dostałam jakieś próbki, Estée Lauder, Clinique.
To sobie odłożymy i pokażę Wam, co tutaj pozamawiałam. Takie maseczki jest tutaj pewnie więcej. Tutaj na wierzchu akurat jest jedna, takie dla, dla, to akurat jest dla mojej drugiej córki, taka maseczka w płacie. E, tu w związku z tym, że zbliża się nasz wyjazd, e, to zakupiłam S P F pięćdziesiąt w sprayu, taki do ciała, Uriage. Zobaczymy. Nigdy tego nie miałam, ale stwierdziłam, że skoro jest to w sprayu, to będzie wygodne do stosowania, takie wiecie, na szybko. Ja nie lubię jakoś tak, e, długo tych kremów wmasowywać i one się często, e, te filtry jakoś tak marzą, a, a to być może będzie takie lekkie i, i, i łatwe w stosowaniu, więc coś takiego. Zobaczymy, jak się sprawdzi. E, tutaj Super Aqua z Misshy. E, kupiłam dla siebie tym razem. Ostatnio Wam pokazywałam, e, piankę do mycia twarzy dla moich córek, a teraz kupiłam, e, taką właśnie niedużą pojemność, żeby się, e, zmieściła do mojej wakacyjnej kosmetyczki z Misshy. Pianka do mycia twarzy. Też nie wiem, nie znam. Ja w ogóle nie, nie miałam zbyt wielu kosmetyków, e, z tej marki, chociaż no, znam ją od lat, ale jakoś tak się nie składało. Miałam kiedyś taki ten krem B B z Misshy. No i był spoko, ale, ale miałam tylko raz, nigdy do niego nie wróciłam, chociaż jest bardzo zachwalany. A to miało bardzo dobre oceny, ym, opinie na stronie, więc, więc zobaczymy. E, tu słuchajcie, kupiłam, y, puder pod oczy z marki Paese. E, nic nie wiem na temat tego produktu, oprócz tego, że miał dosyć dobre opinie na stronie. Potrzebowałam właśnie jakiegoś, e, pudru pod oczy, bo ten z Inglota mi się skończył i w najbliższym czasie nie, nie, nie będę już, e, w Inglocie, więc, więc taki sobie kupiłam na, na teraz. Zobaczymy. On nie był drogi, więc, więc zobaczymy. Dajcie znać, jak używałyście tego, tego pudru, co o nim myślicie i w ogóle generalnie, jeżeli macie jakieś, e, do polecenia, e, produkty tego typu właśnie pod oczy, to, to dajcie mi znać, bo, bo właśnie szukam czegoś fajnego. No być może to się akurat sprawdzi, zobaczymy. Tutaj, e, ja nie wiem, jak to się czyta, słuchajcie, doktor Jart Cicapair, nie wiem. W każdym razie jest to taki krem, e, nie będę go może otwierała, bo to jest dla mojej córki, to już nie będę jej rozpakowała. To jest mm, krem, który, e, z filtrem, bo on ma tutaj S P F, nie pamiętam ile, teraz nie, nie widzę tutaj, albo trzydzieści, wydaje mi się, że to jest S P F trzydzieści. W każdym bądź razie to jest taki krem, e, tonujący trochę skórę. On ma, on jest biały, ale jak się go rozsmaruje na, na twarzy, to daje lekki kolor, właśnie też delikatnie nawilża, nadaje się do takich skór problematycznych. Moja córka używa go już od jakiegoś czasu, to jest kolejne opakowanie i jest bardzo zadowolona, więc o czymś, o czymś to świadczy. Ja go kiedyś próbowałam, ale on jest dla mnie fajny bardzo wczesną wiosną, jak mam bladą twarz. Wtedy rzeczywiście ten lekki koloryt on nadaje i, i wtedy fajnie wygląda i też tak ładnie balansuje skórę. Natomiast w tej chwili myślę, że on byłby dla mnie już po prostu troszeczkę za jasny ten kolor. Tu kupiłam ala, ala, Boże, eyeliner, eyeliner marki Eveline, chyba w kolorze brązowym, z tego co pamiętam. To jest dla mojej córki młodszej. Tutaj kolejna rzecz. A tego to nie wiem, co to jest. A, wiem już, dobra, to dla mnie. To Wam pokazywałam chyba, nie wiem, w, w kosmetykach na lato, czy, czy coś takiego. Clarins, y, błyszczyk, bardzo fajny, ja go bardzo lubię, to też jest moje kolejne opakowanie. Wezmę go ze sobą na wyjazd, bo on nadaje taki bardzo ładny brzoskwiniowy kolor, ładnie nawilża usta, je podkreśla, a jednocześnie jest bezproblemowy, można sobie tak, wiecie, bez lusterka nałożyć, więc spokojnie do plażowej torby się nada, czy na przykład e, zawsze mam go w torbie, jak idziemy na przykład na jakiś posiłek i po posiłku ciach, ciach, ciach i, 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 i usta już są, wiecie, e, zrobione. Także to... A on jest w kolorze zero pięć Candy. To jest taki koralowy, no taki koralowy kolor. Bardzo ładny. Ładnie wygląda do opalonej skóry. I tutaj e, dwie rzeczy. To jest dla mnie Oriflame z serii The One Mascara. E, ja bardzo lubię tą maskarę stosować, e, prze-, znaczy głównie na dolne rzęsy, ale na górne też jest spoko. W każdym razie one zawsze te szczoteczki e, tej maskary Oriflame bardzo ładnie tak wyczesują i rozdzielają e, dolne rzeczy, przy, przy czym nie brudzą tak bardzo tutaj, wiecie, mm, tej skóry pod oczami. Także zawsze, zawsze sobie kupuję właśnie to. A tutaj dla mojej córki, bo, ponieważ mnie prosiła o brązową maskarę, to kupiłam e, taką tradycyjną Masterpiece. Ona e, nie była droga. W kolorze właśnie takim, to jest black brown, a to jest taki właśnie prze-, przełamany brąz czerń. Dobra, to z tych kosmetycznych rzeczy to już chyba jest wszystko. Tak, dobrze patrzę, dobrze.
Wydawało mi się, że tych maseczek zamówiłyśmy więcej, a jest tylko jedna. Nie wiem, dobra, nieważne, sprawdzimy to później. Tu, słuchajcie, jeszcze kupiłam sobie z firmy, z, z Boże, ze strony internetowej Sklep Życia. To jest, zaraz Wam pokażę, albo i Wam nie pokażę. Z marki Jodika. To jest, słuchajcie, taki jod w płynie. Ja uzupełniam sobie niedobory jodu, suplementuję i kupuję sobie, o, taką, widzicie, wielką porcję. Mam też taką mniejszą buteleczkę z tej, z tej, z tej właśnie firmy Jodika z, z tym, z kroplomierzem. Sobie zawsze to przelewam. Teraz kupuję właśnie te większe pojemności, bo one się bardziej opłacają. I codziennie na, na szklankę wody dwadzieścia kropelek i zapotrzebowanie na jod mamy zapewnione. Także tutaj jeszcze taka ciekawostka z tym jodem. Jak będziecie kiedyś chciały, zainteres-, będziecie zainteresowane, to może Wam opowiem właśnie, co, co ja stosuję, czego nie stosuję. Wiecie, żeby tak troszkę zdrowiej żyć. Tutaj, słuchajcie, z Zalando kupiłam takie klapki. To jest marki Bugatti. Szukałam w ogóle, słuchajcie, złotych klapek i bardzo mi się podobały Birkenstocki. I nawet właśnie szukałam Birkenstocków i pokazały mi się takie, które są bardzo podobne, a jednocześnie wydały mi się takie, wiecie, bardziej, no nie wiem, takie ciekawsze po prostu, bo te Birkenstocki, no ja mam brązowe i stwierdziłam, że może spróbuję z czegoś innego. Poza tym bardziej mi się podobała ta podeszwa, bo Birkenstocki mają tą podeszwę bardzo taką mocno wypro-, wyprofilowaną. Te zresztą też tutaj mają trochę wyprofilowaną, ale te mi się jakieś takie wydały przyjemniejsze, nie wiem. Przymierzę, zobaczę, ja mam w rozmiarze trzydzieści siedem, one były na jakiejś przecenie, ja nie pamiętam, ile one kosztowały, ale, ale no, no fajne, zaraz zobaczymy je na stopie. Tak wiecie, patrzę na nie, powinny być dobre. No naprawdę. Tutaj mają tą wyściółkę taką fajną, zamszową, milutką, taką przyjemną. Tutaj do wszystkiego wydaje mi się, że będą pasowały. Ja w ogóle lubię złotą biżuterię, więc wydaje mi się, że, że będą fajne.
I tu jeszcze mam z Zalando. Aha, ja nie wiem, czy mówiłam Wam, że kupiłam je na Zalando? I tutaj mam jeszcze klapki, które poprzednio Wam pokazywałam, ale jeszcze pokażę, może ktoś akurat nie oglądał tamtego filmiku, a będzie zainteresowany. Dla mojej córki z Crocsa. Kupiłam po prostu za małe w rozmiarze takim trzydzieści sześć trzydzieści siedem, okazało się, że są za małe, więc teraz zamówiłam drugie trzydzieści osiem. Ja tamte przymierzałam, są bardzo wygodne, tylko chodziło o rozmiar, więc myślę, że już te zostaną. Także jakbyście szukały właśnie fajnych, wygodnych klapek na lato, one były w różnych kolorach. Białe chyba, szare, nie pamiętam jeszcze jakie, granatowe. My wybrałyśmy czarne, także tak. No dobra, i to wszystko, wszystkie moje zakupy. Zaraz jeszcze przymierzymy te klapki i Wam pokażę. No powiem Wam, że bardzo fajne te klapki, bardzo mi się podobają. Rozmiar jest dobry. Ja sobie mm, zwęziłam trochę te paski, ale nie wiem, być może sobie ro-, rozepnę, bo jakoś teraz mi tak troszeczkę przyciasno i to jeszcze sobie pokombinuję. W każdym razie rozmiar jest fajny, fajnie wyglądają, są, słuchajcie, bardzo wygodne, mięciuteńkie od razu po założeniu, bo pamiętam, jak przyszły do mnie Birkenstocki, jakie pierwszy raz założyłam, to stwierdziłam, Jezu, jak, jak można w ogóle w tym chodzić? Później rzeczywiście się wyrobiły, ale na początku były bardzo niewygodne. Natomiast te są od razu wygodne, mięciutkie. No czuję się w nich jak w pantoflach. W dodatku całkiem fajnie wyglądają. Także te buty zostają ze mną na sto procent i jadą ze mną na wakacje. Bardzo fajne, bardzo Wam polecam. Bugatti, zobaczcie sobie. A one jeszcze powinny być na stronie i w jakiejś takiej, nie pamiętam już jakiej cenie, tam dwieście coś chyba złotych z tego co kojarzę. Dobra, także tak. Postanowiłam przejrzeć rzeczy, które mam spakowane w pudle, takie wakacyjne, typowo urlopowe, na co dzień ich nie noszę, tylko, tylko właśnie wyciągam jak gdzieś tam jadę. I słuchajcie, zobaczymy, co tutaj mamy. O, to jest taka sukienka z More Moi. Ja ją kupiłam w zeszłym roku. No jest chyba z wiskozy. Miałam ją tylko raz właśnie na wakacjach w zeszłym roku na, na Cyprze. I tak jakoś, nie wiem, średnio się w niej czułam. Nie wiem, będę musiała ją przymierzyć i zobaczę, czy, czy ją zabiorę, czy nie. To ta sukienka. Tutaj mam taką drugą lnianą. Nie, nie lnianą. W sumie to ona nie wiem z czego jest, jakieś połączenie bawełny z lnem. Nie wiem, nie wiem, wiecie, ale taka, taka typowo letnia z, też z More Moi, tak? Tak. To, to, to na pewno zabieram. Mam też taką czarną i w tym roku miałam ją już w Bułgarii ze sobą.
E, to mogłyście tam może widzieć na vlogach. I tą czarną też podejrzewam, że zabiorę. Tu mam, słuchajcie, takie spodenki w kwiatki. Nie wiem, czy będzie je dobrze widać. E, z Mohito. Te na pewno zabiorę, bo one bardzo fajnie wyglądają właśnie do jakiegoś tam, nie wiem, granatowego topu, beżowego, czy w ogóle jakiś, jakiegoś kolorowego. E, bardzo fajne, takie letnie, do nich jest jeszcze paseczek wiązany, także te zabieram na pewno. Także to idzie do prania. Ja zawsze mam, słuchajcie, taki system, że, za-, że wcześniej już właśnie tak na dwa tygodnie w-, przed już zaczynam prać te wszystkie rzeczy, bo wiadomo, one są, one są wyprane, one są czyste w tym pudle, ale, ale ja je lubię zawsze odświeżyć, wyprasować i gdzieś tam sobie poskładam i już czekają na spakowanie, bo później i tak na ostatnią chwilę tego pakowania jest sporo, więc, więc już wcześniej sobie niektóre rzeczy szykuję. Tutaj mam takie kolorowe, y, spodenki w kwiatki, one też bardzo fajnie, właśnie takie, to są takie typowe na, wiecie, na basen, czy tam na plażę, na, na kostium założyć do jakiegoś tam, no, boże, do jakiejś bokserki, czy do czegoś, do czerwonej, do, do niebieskiej, do czarnej, bardzo fajnie wyglądają, to one też ze mną jadą. Co tu jeszcze mamy? Tutaj mam kostium, ale to on jest z H i M-u z zeszłego, nie, dwa lata temu kupiłam, ale, e, nie mam do niego majtek, bo mi się, e, pozahaczały. Wiecie, byłam w zeszłym roku na Cyprze i siadałam na takich kamieniach i, i mi się pozahaczały, więc musiałam je wywalić. Tutaj mam też taki z, z H i M-u, też dwa lata temu kupiłam, e, ten kostium w kwiatki. On jest fajny, ale wiecie co? On ma strasznie wycięte te, te majtki i, i jakoś, nie wiem, niezbyt dobrze się w tym czuję, także tego kostiumu chyba raczej nie wezmę ze sobą. Mam inne takie, o tutaj jest paseczek do tych spodenek, to, to też dołączę. Co tutaj by jeszcze? Następna rzecz, to jest, to jest taki kombinezon, ja to kupiłam parę lat temu na Zalando i to jest fajne, tylko że to się bardzo, e, bardzo gniecie. E, I nie wiem, nad tym się jeszcze zastanowię, to pomyślę. Tutaj mam kolejny, kolejny kombinezon. Ten jest też fajny. Też go kupiłam jakiś czas temu na Zalando.
Całkiem też fajny, tylko wiecie, on jest taki, no wiecie, jak to z kombinezami, strasznie niewygodny. Na przykład kiedyś, pamiętam, byłam chyba na, tak, na Korfu, pojechaliśmy taką całodniową wycieczkę i właśnie miałam ten kombinezon. No i co, wiecie, co jakiś tam postój, toaleta, to rozkład, zdejmowanie tego z góry, to, to tragedia, więc nie wiem. Chyba że tak gdzieś właśnie na, na ośrodku, na, na basen czy coś takiego. Dobra, tutaj co my tutaj jeszcze mamy? O, tu jest fajny kombinezon. I ten to na pewno zabiorę, bo on jest taki bawełniany, sportowy. To są jakieś Nike, ale on się właśnie bardzo, tak wiecie, szybko, szybko zdejmuje, szybko zakłada właśnie na kostium, gdzieś na basen. To ten kombinezon sobie na pewno wezmę. To już do prania idzie. Tutaj dalej mamy kolejny kombinezon taki kolorowy. On jest, o tutaj akurat jest tyłem. Bardzo fajny jest ten print, ładnie wygląda do, do opalonego ciała i on jest, słuchajcie, też z Mohito. Też z Mohito i miał właśnie jakiś bardzo fajny skład, nie wiem, bawełna z wiskozą czy coś, ale to jest jakiś, jakiś naturalny materiał, tylko gdzieś, o, mam tutaj do niego paseczek, to ten kombinezon na pewno ze mną jedzie. Tutaj mam shorty. Też je bardzo lubię, ale niestety one są na mnie dużo za duże w pasie. Także nie tym razem. Nie pojadą. Tu mam kostium czerwony. Ten kostium, ja go bardzo lubię. Nie, nie wiem, zaraz poczekajcie. Dobra, musiałam go, musiałam przerwać i musiałam go jakoś ułożyć, żeby on wyglądał, bo on też go kupiłam bardzo dawno temu na Zalando. On jest tego, z tej firmy Saint Olivier, nie wiem jak to się czyta, w każdym razie bardzo fajnie i wydaje mi się, że, że chyba go wezmę. Jeszcze się nad nim zastanowię, ale wydaje mi się, że on będzie, będzie pasował mi do rzeczy, które zabieram, bo ja wiecie, tak bardzo lubię sobie na przykład założyć kostium i do tego dobrać górę, spodenki, żeby to wszystko fajnie grało później. I on właśnie ma takie rzeczy, do których on może pasować. Tutaj mam kolejny kombinezon. E, też z takiego fajnego, jakiegoś cienkiego, naturalnego materiału. E, też jest troszeczkę niewygodny, bo on się tutaj zapina z tyłu na guziczki. Nie wiem, czy to Ja wam tę stylizację pewnie będę pokazywała gdzieś tam w miarę możliwości. On jest fajny, na przykład gdzieś jak jesteśmy, jest bardzo gorąco i właśnie na kolację się ubrać, czy coś takiego, fajnie wygląda. Także ten kombinezon też raczej ze mną jedzie, też idzie do prania. Tu mam jakieś majtki od kostiumu. Właściwie one pasują, o, mogą na przykład być do tej góry, do tego, o. Nawet całkiem fajnie to wygląda, ale, ale nie wiem, bo to, to jest taki, wiecie, push-up, taki mocny push-up. Nie wiem, ja już teraz trochę, trochę nie lubię takich, takich kostiumów, powiem szczerze. Tutaj też mam taką górę. Yy, to, ten, to nie jest aż taki duży push-up, ale coś jest z nim nie tak, że no nie wiem, coś, coś, coś tak się niefajnie układa, także tego chyba też raczej nie wezmę. Tu mam taką sukienkę. Ta sukieneczka jest bardzo fajna właśnie na kostium. O, tutaj wiecie, na górze jest taką gumeczką, bez ramionczek, to jest taka cieniowana, bardzo fajnie, nawet takie, wiecie, do zdjęć nad morzem czy coś takiego, to fajnie, fajnie wygląda. Także tą sukienkę na pewno biorę, ona też jest z Zalando, parę lat temu ją kupowałam, ale ja ją tylko, mówię, zakładam na wakacjach, więc nie jest to zbyt często. Tutaj też jakieś majtki od kostiumu, które można dopasować do różnych, ale chyba w tym roku mi się nie przydadzą. I tutaj już ostatnia rzecz z takich właśnie z pudła. To jest taka, wiecie, firanka na kostium. Nie wiem, czy tą firankę zabiorę, bo ona jest niby spoko, ale w niej jakoś tak e, wydaje mi się, że, że grubo w niej wyglądam. Nie wiem dlaczego, bo ją się tak w sumie tylko zarzuca na kostium, ale coś, coś jest z nią nie tak, więc nie wiem. No dobra, to już rzeczy przejrzane, nad tym się jeszcze zastanowię. Nad tym też się zastanowię. Zobaczę w sumie ile, ile mi tych, bo, bo wiecie, jeszcze mam mnóstwo rzeczy, które tak noszę na co dzień, tak? I, i, i mam w szafie, które też spakuję kostiumy, które miałam właśnie w Bułgarii, to one są tutaj bardziej pod ręką, a te rzeczy z pudła to są takie rzeczy, do których w ogóle jeszcze w tym roku nie zaglądałam. Szykuję, słuchajcie, obiadu, kolację i tutaj mam tego kurczaka po chińsku. Jakoś niedawno we vlogu pokazywałam Wam przepis, to robię dla moich dziewczyn. Jeszcze kupiłam taki makaron, zaraz Wam może pokażę. I zrobię im właśnie z tym makaronem, ale tutaj sobie gotuję fasolkę z ziemniaczkami. W tym, w piekarniku mi się grzeje taki stek rybny. I tak, tutaj już mam surówki, które zaraz wyłożę No i będzie obiad, kolacja taka na szybko, bo dzisiaj nie miałam za bardzo czasu na jakieś większe gotowanie, a tego kurczaka się robi dosłownie, wiecie, chwila. Znaczy wystarczy pokroić mięso, wrzucić na patelnię, a później to wszystko się robi już praktycznie samo, tak jak się tam dorzuci te warzywa i, i ten fiks do potraw chińskich i to się wszystko tak teraz popyrtoli jakiś tam czas. Jeszcze zapomniałam Wam pokazać ten makaron. To jest jakiś, nie wiem, chyba koreański e, udon. Nie próbowałam jeszcze. E, zobaczymy, czy moim dzieciom będzie to smakowało. Dobra, kochani, ja już się z Wami żegnam. W sumie to y, miałam dzisiaj nie nagrywać, a widzicie, wyszedł taki e, całkiem sympatyczny poniedziałkowy e, vlog ze mną. E, jak się Wam podobało, to oczywiście e, dajcie kciuka w górę, e, lajkujcie, subskrybujcie, e, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w kolejnych vlogach. Pa!